Co narobiłeś? No spowiadaj się. Słucham, no.
Wyłącz to, to ci opowiem.
Słucham. Jesteśmy teraz na drugiej rundzie Tarmac Masters Cup. Jest to trzeci rally Głubczyce. Przyjechaliśmy tutaj, tak jak ostatnio, podziwiać zmagania uczestników. Również weźmiemy udział w zapoznaniu z trasą. Przy okazji podczas zapoznania znajdziemy sobie fajną miejscówkę, którą obstawimy do oglądania na rajdzie. Dlatego zapraszam Was na kolejny odcinek rajdowych emocji. Dzień dobry, witamy Was z trzeciego rally Głubczyce. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby razem z Wami zrobić zapoznanie trasy. Będziemy jechać sobie odcinkiem specjalnym o nazwie Galwit. Galwit, Galwit, Gal...
Galme, Galmet. Galmet.
Galmet, Jezus, Galmet.
A few moments later.
Słuchajcie, ponieważ pod ostatnim filmem w komentarzach pojawiło się parę próśb, żeby opowiedzieć nieco więcej o opisie rajdowym. Dzisiaj pokażę Wam trochę sztuczek, może nie tyle sztuczek, co w ogóle zrobimy sobie takie intro, czym ten opis jest, do czego on służy, jak z niego korzystamy, jak go tworzymy, ponieważ no, jest to jedno z narzędzi, które pozwala nam uzyskać dobry wynik na rajdzie. Dlatego dobrze przygotowany opis jest kluczowym elementem, żeby rajd pojechać szybko i bezpiecznie. Dobrze, słuchajcie, czym jest opis rajdowy? Tak jak powiedziałem na wstępie, jest to narzędzie do uzyskania jeszcze lepszego czasu na odcinku albo do uzyskania dobrego czasu na odcinku, jak również jest to nasz taki troszeczkę hamulec bezpieczeństwa, więc można by powiedzieć, że opis ma funkcję ofensywno-defensywną, ponieważ są miejsca na rajdzie, w których trzeba atakować, wręcz należy i warto by było je pojechać szybko, ale również są też miejsca, które są skrajnie niebezpieczne, jak również po prostu może tam coś czyhać na nas jakiś syf gdzieś za szczytem, którego po prostu jadąc szybko bez opisu nie jesteśmy w stanie przewidzieć i w momencie, gdy zobaczymy taką przeszkodę, będzie już za późno. Dlatego właśnie podczas zapoznania z trasą w Mistrzostwach Polski przejeżdżamy trasę chyba dwukrotnie, tak, do tej pory przejeżdżaliśmy zawsze dwukrotnie. Tutaj podczas Tarmac Masters, który jest rajdem okręgowym, jest dozwolony trzykrotny przejazd zapoznawczy każdego odcinka. Podczas właśnie takiego zapoznania jedziemy sobie spokojnym tempem, zgodnie z przepisami ruchu drogowego, co jest bardzo ważne, ponieważ droga jest jeszcze normalnie otwarta dla innych samochodów.
Jedziemy sobie zgodnie z przepisami ruchu drogowego po to, żeby właśnie wszystkie te niebezpieczeństwa, jak również te miejsca, w których chcemy zaatakować, wychwycić. Pilot siedzi sobie obok, kierowca siedzi za kierownicą, jedzie i to kierowca dyktuje pilotowi, co on ma zapisać, czyli opis i zapis to są troszeczkę dwie różne rzeczy. Właśnie opis tworzę ja, zapis tworzy Jacek w zeszycie, już faktycznie fizycznie, po prostu tutaj notując to, co ja do niego mówię. No i to, co dużo ludzi pewnie takich, którzy nie mają styczności z rajdami, nie zdaje sobie z tego sprawy, to jest tak, że to jest fakt, że to kierowca właśnie tworzy opis. To jest jego wizja trasy przelana na papier pilota. Zadaniem pilota jest tylko później mu odczytać po prostu to, co wcześniej zostało zapisane już podczas odcinka. Są trzy przejazdy zapoznawcze tutaj podczas tarmaka. Z mojej perspektywy ja bym to potraktował i podszedł do tego w taki sposób, że pierwszy przejazd zapoznawczy bym przejechał naprawdę spokojnie, tak naprawdę, naprawdę, żeby wychwycić jak najwięcej szczegółów na trasie. Drugi przejazd bym przejechał równym tempem, takim zgodnie z przepisami ruchu drogowego, ale równym tempem, żeby nie było gdzieś jakichś zatrzymań, hamowań i tak dalej, po to, żeby no jakby pilot mój mógł dyktować sobie jednym rytmem, już budować ten rytm troszeczkę i, i jakby wdrażać się w to, jak to mniej więcej będzie wyglądało na odcinku. Ten trzeci przejazd, no tak naprawdę, ponieważ nigdy z niego nie korzystałem, to nie do końca wiem, jak go wykorzystać. Przyspieszyć tak naprawdę za bardzo nie można, ale myślę, że warto pojechać odcinek trzeci raz, skoro organizator dopuszcza taką możliwość, chociażby po to, żeby jak najwięcej zapamiętać trasy po prostu, bo faktem jest, że dużo ludzi ma pamięć wzrokową i widząc po prostu odcinek trzy razy, potem jadąc podczas rajdu będą mieli flashbacki już z tego odcinka, mniej więcej będą się spodziewali, co jest za następnym zakrętem, a komenda pilota będzie tylko już takim utwierdzeniem, że pamiętamy dobrze. Oczywiście ja zapoznanie sobie zawsze też nagrywam, żeby na kamerze potem mieć jak najwięcej materiałów do analizy. No dobrze, ale słuchajcie, wróćmy do tego opisu. Wjeżdżamy sobie na taki przejazd zapoznawczy. I teraz jak do tego podejść w ogóle? Czym są te komendy wszystkie, które, które, które stosują kierowcy i piloci? Zasadniczo w takim dużym uproszczeniu, bardzo dużym uproszczeniu, możemy odcinek podzielić na proste i zakręty, prawda? Oczywiście tych elementów jest dużo więcej, są jeszcze szczyty, yy, siodła, no ale nie będziemy wchodzić już w szczegóły. Proste i zakręty, skupmy się na razie na tym. No i zazwyczaj proste opisujemy odległością. <clears throat> Odległość to może być dziesięć metrów, dwadzieścia metrów, pięćdziesiąt metrów, sto, dwieście, w zależności od tego, jak długa jest ta prosta. Też różni kierowcy mają różne postrzeganie jakby, niektórzy nie opisują sobie metrami, co dla mnie osobiście jest troszeczkę nieintuicyjne. Ja wolę sobie opisać faktyczną odległość w metrach, jaką widzę na danym kawałku drogi. Jeżeli widzę sto metrów prostej, to po prostu wpisuję sobie sto. No i to jest takie bardzo mocne, możecie słyszeć często na onboardach, jak Pilot sobie coś tam dyktuje, dyktuje, załoga wychodzi z zakrętu i pilot mówi mocne sto, tak? To oznacza, że ja wiem, że zakrętem będę miał sto metrów prostej, tak? No i oczywiście na końcu tej prostej musi być jakaś przeszkoda, zakręt czy to szczyt. Najczęściej jest to zakręt, więc po tych stu metrach, dojeżdżając do zakrętu, muszę ocenić jego kąt, trudność lub faktycznie prędkość, z którą zamierzam ten zakręt przejechać, więc muszę mu nadać jakiś stopień. Ja stosuję skalę od jeden do, w tym momencie już do siedmiu. Stosuję też plusy i minusy, no ale to już jest takie mocne rozróżnienie. Myślę, że początkujący załogi niech się skupią na tym, żeby to było od jeden do sześciu, od jeden do siedmiu, żeby mniej więcej łapać kąt tego zakrętu. No i to też jest tak naprawdę dowolność, tak jak powiedziałem na początku, że to kierowca tworzy opis i to on ma go rozumieć, dlatego tak naprawdę każdy ten opis u każdego kierowcy będzie troszeczkę inny. Nie ma tak naprawdę jednego uniwersalnego opisu, który będzie się dało zastosować u każdego. Ja pamiętam, że kiedyś na rajdzie Niemiec nie zdążyłem opisać odcinka testowego, więc stwierdziłem, że wezmę opis od Marka Kluszczyńskiego i Krzysia Marszala. Już słuchajcie, po drugim zakręcie nie bardzo wiedzieliśmy, co jest grane z Jackiem, więc powiedziałem mu, weź to zamknij, jedziemy, co widzimy. Nam się to nie sprawdza po prostu, no bo normalnie faktycznie Marek po prostu tą trasę widział troszeczkę inaczej niż ja, niż ja i to powodowało taki dysonans, że ja nie byłem w stanie na to, co on zapisał, jechać. Więc dojeżdżając do zakrętu, ja sobie zawsze daję najpierw <clears throat> stopień zakrętu. Dajmy na to, że po tych stu metrach prostej mamy zakręt o skali trudności trzy, prawy. No i to też jest właśnie taka, taki niuansik u wielu kierowców. Niektórzy wolą sobie napisać prawy trzy. Ja osobiście wolę trzy prawy, ponieważ no, wolę najpierw usłyszeć, jaki jest kąt zakrętu, żeby w razie czego, jeżeli ta informacja na przykład byłaby podana za późno, tak też się może zdarzyć, <clears throat> to wolę usłyszeć najpierw dwa niż prawy, bo wtedy wiem, że muszę mocno hamować, a już kierunek zakrętu, że tak powiem, no jest drugorzędny, prawda? Dlatego ja osobiście stosuję trzy prawy, nie prawy trzy, ale to jest indywidualna kwestia każdego kierowcy. No i słuchajcie, potem mamy szereg informacji dodatkowych tak naprawdę, które możemy sobie zapisać przy zakręcie. Może to być ciąć, nie ciąć, może to być wypuść, nie wypuść, zostań, in. No, no, są naprawdę najróżniejsze informacje, różne rzeczy można sobie zapisać. Ważne jest to, żeby nie podawać zbyt wielu komend przy zakręcie, ponieważ no, pilot nie będzie przy dużej prędkości w stanie tego wszystkiego nam na czas odczytać. Dlatego zapisujemy tylko najważniejsze informacje, czyli chodzi o to, żeby nie było to coś w stylu trzy prawy przez most, barierka, nie ciąć, wypuść i jeszcze, nie wiem, pięć innych informacji, bo to jest po prostu zbędne. Raz, że pilot nie zdąży tego przeczytać, a dwa, że my tego wszystkiego nie zdążymy przetworzyć, więc uważam, że na przykład trzy prawy nie ciąć to już jest wystarczająca informacja, że gdzieś tam na wewnętrznej jest jakaś przeszkoda, która może nam uszkodzić koło, tak? No i potem zazwyczaj, słuchajcie, po zakręcie znowu następuje fragment drogi prostej, czyli wtedy piszemy sobie na przykład siedemdziesiąt, tak? I mamy ładną tutaj, prawda, Szereg komend, mamy sto. Ja wtedy wiem, że przez sto metrów mogę się rozpędzać, potem mam trzy prawy, więc automatycznie wiem, że będę musiał troszeczkę zwolnić pewnie do tego trzy prawy. No i jeszcze przed zakrętem trzy prawy albo w trakcie zakrętu trzy prawy, pilot mi podyktuje siedemdziesiąt, to ja wiem, że z tego zakrętu mogę się znowu trochę rozpędzić. Czyli ideą jakby, kluczem do tego wszystkiego jest to, żeby, żebym ja wiedział dwa zakręty do przodu albo dwie przeszkody do przodu, co mnie czeka na trasie, żebym wcześniej mógł się do tego przygotować, żebym nie musiał po prostu reagować w momencie, gdy to zobaczę, bo to może być już za późno, albo po prostu będę musiał zwolnić za mocno i stracę za dużo czasu. Chodzi o to, żebym ja był uprzedzony dwa, trzy zakręty wcześniej, co mnie czeka, żeby odpowiednio dobrać technikę jazdy, prędkość i inne elementy. Jesteśmy teraz w drodze na odcinek miejski. Odcinek miejski przebiega na terenie Starego Browaru. Zauważyliśmy, że jest na nim beczka. Jest to taki mocno kajotesowy element, kibicom rajdowym bardzo dobrze znany, między innymi z trasy na ulicy Karowej. Podczas rajdu Barbórka zawsze jest beczka na Karowej. Idziemy specjalnie tam, ponieważ ten pozornie prosty element no, powoduje, że kierowcy jednak mają z nim trudności i prawidłowy objazd beczki nie jest do końca łatwy, tak jakby mogło się to wydawać. Wpływa na to wiele czynników, ustawienie samochodu, napęd samochodu, jak również technika kierowcy. Musi być ona bardzo dobra, beczka musi być wytrenowana, no inaczej jest ciężko ją pokonać prawidłowo. Zobaczymy różnicę w przejeździe beczki między kierowcami.
Jesteśmy na fragmencie trasy odcinka jeden trzy pięć. Stanąłem sobie tutaj przy tym zakręcie, ponieważ podczas zapoznania z trasą uznałem, że jest to zakręt wyjątkowo no, ciekawy, być może najciekawszy na tym całym odcinku, z prostego powodu. Jest to zakręt, który ja opisałem z uwagą, jak również dodałem tutaj komendę odciąża, ponieważ ten zakręt zaczyna się w miarę normalnie, ale tak jak jest ten żółty sierżant tam, to jest mniej więcej szczyt zakrętu, tak zwany apex. W tamtym miejscu droga zmienia swoją krzywiznę i odchyla się w niewłaściwym kierunku do, do kierunku zakrętu jakby, czyli jest tak zwany negatyw, który powoduje to, że może nam właśnie odciążyć samochód i możemy tam spodziewać się na pewno ograniczonej przyczepności. Odcinek jest zapętlony, co to dokładnie oznacza? Oznacza to tyle, że po prostu jest jakby okrążenie, które załogi wykonują, co jest całkiem fajne, zwłaszcza dla kibiców myślę, że, że mają szansę zobaczyć każdą rajdówkę dwa razy, a nie jeden raz. Myślę, że dla organizatora też jest dosyć fajna sprawa, ponieważ no, uzyskuje taką samą długość O S u mniejszym nakładem sił, mniej ludzi do zabezpieczenia trasy potrzeba. Z perspektywy zawodnika ja osobiście takie odcinki lubię, bo jak gdzieś jakiś zakręt nie pójdzie za pierwszym razem najlepiej, to możemy go od razu sobie w drugim przejeździe poprawić. E, także jest łatwiej budować tempo na takim O S-ie. Moim zdaniem same plusy. A teraz lecimy na serwis. No i co? Nudzić się w domu?
Nudzi mi się w domu.
Nudzić się w domu?
No, przyjechałem powąchać to wszystko.
No dobrze.
Piątka. Co tam u was, panowie?
Siadam z tobą. No niedobrze.
Niedobrze słyszałem.
No właśnie też się dowiedziałem.
No, bałem się twojej reakcji właśnie, co tu będzie się działo.
No nie, no moja reakcja to jest raczej przewidywalna, wiesz.
Aha. A co się stało w ogóle?
No nie wiem, jak przodem gdzieś zadali.
Bo i podobno jedno Subaru bez koła, ale to chyba nie to.
No ten, grzywacz.
Grzywacz bez koła?
Grzywacz bez koła.
Ja pieruję.
No.
Przyjechałem powąchać, wiesz? Jak to pachnie.
Tak, to do, do, dobra metoda jest, wiesz.
Bo ja nie wiem, jak to pachnie nawet.
Ale to co, nie, nie byłeś na rajdzie nigdy?
Byłem na Barbórce, to nie raj.
No właśnie. A nie, to Barbórka to wiesz. Aha, ale byłeś już na jakimś rajdzie?
Tutaj byłem, tak.
Byłeś już, ale na tym pierwszym czy na drugim? Na drugim, okej, to my na pierwszym byliśmy.
Na drugim.
Sobie znaleźliśmy taki odchylony zakręt.
Mhm, dalej.
Ciekawy jest ten rajd o tyle, że jest bardzo dużo zmian nawierzchni jakby, nie?
Mhm.
Jest, raz masz szorstki asfalt, raz masz taki gładki całkiem, raz jest trochę piachu naniesione, raz nie i takie jest, cały czas się zmienia przyczepność, nie?
No właśnie, ale dla mnie to jest nie do pomyślenia w ogóle po tych Super O S-ach.
Nie, no spokojnie, no kurde, daj spokój.
Wiesz? Dla mnie wszystko jest przewidywalne. Mam trzy komplety opon czy cztery i wiem, co mam jechać.
No wiem, no. No ale widzisz, no i teraz tu się zaczyna ten element losowości, który też jest ciekawy, nie? Tak to właśnie widzisz, te super sprinty to jest tak, że każdy przyjeżdża nastawiony, przygotowany i się tniecie tam na setne sekundy i to jest fajne. I to jest okej, nie? Tylko że teraz właśnie widzisz, pojawia się kilka nowych elementów, z którymi jakby, nie wiesz, nie miałeś wcześniej styczności, jakby i wiesz, i zaczyna się zabawa od nowa trochę, nie?
Nie. Od nowa.
I to jest właśnie, wiesz, no.
Myślę, że to, co do tej pory zrobiłem, to nie ma za dużego znaczenia.
Czy wiesz, na pewno ci się przyda technika jazdy, tak, yy, zwłaszcza na takich tych miejskich O S-ach, no to to będziesz bardzo mocny w takich miejscach, nie? Ale jest też właśnie, wiesz, ten element jazdy gdzieś po szybkich łukach między drzewami, no to dokładnie, którego nie znasz, no to tam się trzeba trochę, wiesz, przestawić.
Tak jest. Którego nie znam.
Ja do dzisiaj się, wiesz, w niektórych partiach nie czuję mocno jakby, nie?
Mhm.
No.
A dla ciebie znowu to jest codzienność, nie?
Po tylu latach, nie? No codzienność, no chyba tak, już teraz tak, no. Co narobiłeś? No spowiadaj się. <laughs> Słucham, no.
Wyłącz to, to ci opowiem.
Słucham, no dawaj. Nie wstydź się, no.
Zawadziliśmy o balocik.
O-o. Ale na szczęście nie mocno widziałem. No, więc...
Nie, nie, nie mocno, ale się rozstrzeliła chłodnica.
U. No to wiesz, tutaj kurde, tu, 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 nie, ale widzę, już, tak, już obejrzałem i <laughs> już się uspokoiłem, także jest, nie, nie jest źle, no.
Ja wiem. Pierwsze co pomyślałem o tym. Nie, no roz, rozszczelniła się chłodnica.
Tak, okej.
Także dlatego po zawodach.
Jasne. Szkoda.
No szkoda, wiesz co, by się dało fajnie.
No nic.
Nawet na tym pierwszym, na tym pierwszym, na pierwszej próbie. I pewnie, i tak, z przyjemnością.
Słuchaj, nie pierwszy i na pewno nie ostatni rajd, nie?
O, tak myślę.
Nie, no spokojnie. Jak idzie?
Tak se.
Przepraszam, tak se, czemu?
Tak se, bo za, za...
Przy nas szybko.
No trzeba szybko, a idzie wolno, no.
No, ale ja tam przy tym takim odchylonym na pierwszym O S-ie stałem, to tak kurde cię tam nawet.
No bo stałeś tam.
A to dlatego, okej.
No pierwszy to taki, wiesz, a to czasem byłem za, za wiesz, za niskich obrotach i tak dalej, trochę się obczajam.
No, no, no.
Drugi był, wiesz, taki kurde patelnie, to nie było źle. Ale stanowczo za miękką oponę mamy i jakiś taki jest za bardzo chybotliwy, chciałbym, żeby był taki, reak- wiesz, bardziej reaktywny ten samochód, a ta fiesta jest w ogóle gumowata i na Michelinach jeszcze bardziej gumowata, więc muszę trochę ten, na pewno średnia mieszanka teraz, bo to za miękki.
Okej. No czaję. Nie przeszkadzam, klikajcie tam i ogniam. No, powiem ci.
No, drugi odcinek zmoczyliśmy.
Ale na pierwszym przy nas, gdzie tam staliśmy sobie na tym odchylonym zakręcie, to kurde, panie, naprawdę, no.
No. No, tam pierwszy pojechaliśmy spoko, było parę błędów, było.
No, ale na, na limicie totalnym, słuchaj.
Tylko trzeba późno skręcić i przygotować się na to, że tył odpłynie, nie?
No, no, no. No było widać.
Tak, no, także nie, bardzo fajnie, słuchaj, no.
No, szutrze straciliśmy, patrzyliśmy, obróciliśmy się, bo tak, wiesz, nas zaczęło obracać i kibice stali i zgasiliśmy auto.
Aha. Okej.
Musiałem dobić do wstecznego, cofnąć dwanaście sekund. Tak byśmy byli pierwsi.
Co ty gadasz? Włączaj emocje na żywo, emocje na żywo, co jest? No dawaj, ku, ku, ku co?
Nic nie ma, no. Yy, co?
Nic nie ma.
Że na drugim lesie są te wygrodzenia takie.
No, wiem.
Yy, no to na zapoznaniu, wiesz, wszyscy opisują, że to naprawdę do pierwszego biegu. Człowieku, to czwórą możesz przelecieć, nie?
No, tam niektóre one są otwarte mocno, nie?
Tam dwa są tak otwarte, że naprawdę możesz iść pełnym piecem, nie?
No. Ale to z tymi... Dobra, panie, no to wiesz. Będziemy na szutrze, także tam wiesz. Boczurkiem ładnie, wiesz, żebym miał dobre ujęcie.
Tak.
Jesteśmy teraz przy trasie odcinka numer cztery. Wybraliśmy sobie fragment, gdzie jest nawierzchnia szutrowa, łącznik szutrowy. No jesteśmy ciekawi, ciekawi bardzo, jak załogi na slickach poradzą sobie z szutrem. Zobaczymy, jaka będzie technika, kto będzie miał jaką dynamikę. Proszę, tak, idzie, no, no, idzie, no.
To nagraj normalnie.
No, no! Spotkaliśmy, słuchajcie, bardzo sympatyczną osobę, jest z nami Jakub. Jakub jest dzisiaj w roli marszala, sędziego tutaj na odcinku.
Witam serdecznie.
Tak, ja chciałem tylko powiedzieć dwa słowa, że bez nich, takich osób jak Jakub, którym chce się tutaj stać cały dzień, rajdy by się nie mogły odbyć. Oni zabezpieczają trasę, po prostu pilnują bezpieczeństwa kibiców, jak również zawodników. Także mam do Was gorącą prośbę, szanujcie ich pracę, bo to są tacy cisi bohaterowie rajdów, bez których no to po prostu wszystko by się nie mogło odbyć. Lubisz to chyba.
Oczywiście bardzo lubię tą pracę. I drodzy kibice, pamiętajcie serdecznie o tym, co przed chwilą Michał mówił. Jesteśmy tu po to, żeby za- zapewnić Wam bezpieczeństwo na trasie odcinków specjalnych.
Dokładnie. Super robota, Kuba, dzięki wielkie.
Dzięki również.